Wiele placówek edukacyjnych, nauczycieli oraz uczniów zmaga się z trudnościami w nauczaniu spowodowanymi pandemią. Lekcje online mają oczywiście swoje wady i zalety, jednak niszczą to, co najważniejsze – więzi społeczne. Dla wielu placówek ukierunkowanych na dany rodzaj edukacji spotkania online nie są idealne, chociaż radzą sobie jak można. Odwiedziliśmy Państwową Szkołę Muzyczną pierwszego stopnia w Wejherowie i sprawdziliśmy, jak tutaj przebiega nauka w czasach pandemii.
Jak widać, jest możliwe, chociaż przyznaję, że dosyć skomplikowane i dosyć trudne. Jeśli chodzi o samo podejście do czytania nut, do realizacji utworu, tak, ale na, nie możemy niestety mówić o wartości artystycznej utworu. Najwięcej problemów mają też maluchy, którym się dopiero ustawia aparat, czyli jak ta ręka pracuje, jedna i druga. To są takie rzeczy, w których mamy, mając kontakt bezpośredni, dotykamy, pokazujemy na własnym przykładzie. Tutaj ta odległość sprawia, że więcej się mówi, więcej się opisuje, a wiadomo, że takie rzeczy do dziecka trafiają z dużym opóźnieniem.
Pomimo lekcji online ani jeden uczeń z ponad stu osiemdziesięciu pobierających naukę w Wejherowskiej Szkole Muzycznej nie zrezygnował. Uczniowie biorą również udział w licznych konkursach organizowanych oczywiście online.
Bierzemy udział w konkursach, które są też organizowane online, czyli wysyłamy filmy. I tu y, przyznaję szczerze, że mamy nawet więcej konkursów o zasięgu ogólnopolskim i y, nawet międzynarodowym i mamy sukcesy na tych y, konkursach niż w zwykłym roku. Wiadomo, tam wysyłamy film, nie jest, nie ma potrzeby uczestniczenia w nim, a więc niweluje się koszty wyjazdu na taki konkurs. Jest to łatwiejsze, aczkolwiek z drugiej strony takie konkursy są mocno oblegane i mają właśnie w związku z tym bardzo mocną obsadę.
W sieci funkcjonują również koncerty online dostępne na stronie w w w kropka p s m kropka wejherowo kropka p l. Do piętnastego maja trwa nabór na rok szkolny dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi.
Jeżeli ktoś chciałby zasięgnąć większej ilości informacji, to sekretariat jest cały czas czynny i zapraszamy do rozmowy telefonicznej.
Szkoła znajduje się przy ulicy Dworcowej sześć w Wejherowie. Pomimo obostrzeń sekretariat funkcjonuje w dni robocze, zatem można kontaktować się telefonicznie pod numerem pięć osiem kierunkowy sześć siedem dwa dwa cztery cztery osiem.